Nazywam się Kinga Pach, reprezentuję dzisiaj Autenti, pracuję w Autenti jako Account Executive. Witam wszystkich, mam nadzieję, że dobrze mnie widać i słychać. Na dzisiejszym naszym webinarze przejdziemy sobie poprzez naszą platformę Autenti, która umożliwi nam zawieranie umów w sposób zdalny. Początkowo zobaczymy, w jaki sposób stworzyć, w ogóle zarejestrować się na Autenti, stworzyć konto. Następnie przejdziemy poprzez proces nadania dokumentu, wysyłki dokumentu i również poprzez podpisanie. Pokażę Państwu, jak wygląda nasza platforma, w jaki sposób tworzymy konto. Wchodzimy na stronę autenti.com i cały proces wdrożenia myślę, że zajmie nam w zasadzie kilka minut, ponieważ żeby założyć nowe konto, mamy tutaj w prawym górnym rogu opcję Wypróbuj za darmo. Jak klikniemy właśnie w tą opcję, to mamy dwie możliwości. Zaznaczymy, że korzystamy w celach biznesowych. Tutaj, co jest dość ciekawe, przez 14 dni mamy możliwy darmowy dostęp do platformy Autenti. Możemy przetestować jej funkcjonalności i tak jak jest tutaj napisane, nie wymagamy podpięcia karty płatniczej. Będzie trzeba tylko podać swoje dane oraz firmy i następnie utworzyć konto. Dobrze, więc teraz tak, przejdziemy, ja zaloguję się już do swojego konta. Cała platforma jest bardzo mocno intuicyjna. Tak jak wspomniałam, proces wdrożenia w zasadzie w kilka, kilkanaście minut możemy utworzyć konto. I teraz już widzimy nasz panel, który w zasadzie wygląda tak jak skrzynki nasze elektroniczne. Po lewej stronie mamy możliwość podejrzenia naszych odebranych dokumentów, wysłanych, wersje robocze oraz archiwum. A przechodzimy teraz do utworzenia dokumentu. Dzisiaj jestem nadawcą i chcę wysłać dokument do swojego kontrahenta, nowego pracownika. Różne dokumenty możemy tutaj dodawać. Pierwsze, co musimy zrobić, jest to nazwa dokumentu, taki tytuł. Następnie dodajemy pliki, możemy dodać te pliki z dysku, możemy metodą drag and drop takie pliki tutaj też dodać. Różne pliki w różnych formatach, w PDF-ie, w doc, docx i wielu innych formatach o łącznej wielkości do 20 megabajtów.
I teraz tak, jak dodamy przykładowo dwa pliki, one nam się zbindują w jedną całość i skonwertują też do PDF-a. Mamy tutaj możliwość ustawienia kolejności, jaką nasi odbiorcy zobaczą. Po prawej stronie mam możliwość dodania odbiorców i również ustawienia kolejności podpisywania. Jak dodajemy nowego odbiorcę, musimy wpisać wszystkie dane. Następnie będziemy wybierali rolę odbiorcę. Możemy dodać oczywiście wielu różnych odbiorców, w zależności od procesów. Najczęściej wybierana rola to oczywiście rola osoby upoważnionej do podpisania dokumentu, rola podpisującego. Następna rola, rola parafującego, to będzie osoba, która zatwierdza dany dokument, przykładowo prawnik. Następnie mamy rolę opiniującego, to jest funkcja w planie premium. Tutaj osoba będzie mogła wydać opinię na temat dokumentu. Ta opinia będzie pozytywna bądź też negatywna. I ostatnia z ról to jest rola do wglądu, gdzie osoba po prostu widzi dokument, ale żadnej tej czynności dodatkowej na tym dokumencie nie musi dokonywać. My skupimy dzisiaj się na tej roli podpisującego. Mamy dostępne trzy rodzaje podpisu. E-podpis Autenti. Tym podpisem generalnie podpiszemy tak do 90% umów w obrocie gospodarczym, więc znaczną większość. Tutaj dodatkowo możemy zastosować autoryzację odbiorcy kodem SMS-owym, czyli autoryzacja, weryfikacja tożsamości odbywa się poprzez maila i poprzez kod SMS-owy. Druga z opcji to jest zaawansowany e-podpis. Tutaj, jeżeli chcemy zwiększyć bezpieczeństwo, dodatkowo zweryfikować dokładniej tożsamość naszego odbiorcy, na przykład poprzez wideoweryfikację, to mamy dodatkowy moduł zaawansowany e-podpis Autenti. I ostatni rodzaj składanego podpisu jest to podpis kwalifikowany, który jest równoważny z naszym podpisem własnoręcznym. Jest to najwyższy poziom bezpieczeństwa. I teraz tak, ja dodam osobę. Przykładowo tutaj jestem już dodana z rolą podpisującego. Dodatkowo, jeżeli chcemy zawrzeć jakiś dokument, jakąś umowę z osobą, która jest spoza Polski, w innym języku komunikujemy się, oczywiście mamy taką możliwość wyboru języka w jakim zostanie obsłużony dany klient. W wersji językowej będą dostępne karta podpisu i również oświadczenie woli, które będzie konieczne do podpisania dokumentu. I w tym momencie mamy wszystkie dane, aby podpisać dokument, więc wyślemy go. Osoba otrzyma taki oto mail, jak tutaj widzimy, bardzo prosty. Otrzymałeś dokument do podpisu. Mamy możliwość zobaczenia i podpisania dokumentu. To właśnie w to przejdziemy. Widzimy nasz przykładowy dokument, te dwa nasze pliki, które zostały razem zbindowane i na końcu będzie karta podpisów. Tutaj wyświetlą się wizualizacje naszych podpisów. Po prawej stronie osoba ma możliwość, będzie musiała w zasadzie złożyć oświadczenie woli, że zna i akceptuje treści w udostępnionych plikach i następnie przejdzie do podpisania dokumentu. Tutaj dokładnie widzimy, co dzieje się na tym dokumencie i za parę sekund taki dokument będzie już podpisany przez naszego odbiorcę. Widzimy dzisiaj, że tylko jedna osoba, czyli w tym wypadku ja, podpisywałam dany dokument. Wrócimy do karty podpisu, ponieważ co jest tutaj ciekawego, to widzimy dokładnie dane osoby, która podpisywała dokument. Widzimy, jakiego rodzaju podpisu użyła. W tym wypadku widzimy, że był to podpis elektroniczny. Jest zabezpieczenie pieczęcią Autenti, która świadczy o autentyczności i integralności tego dokumentu, czyli że nie został on w trakcie podpisywania nasz dokument zmieniony. Mamy dodatkowo znacznik miejsca, czyli adres IP, gdzie ten dokument został podpisany i również znacznik czasu, czyli dokładną datę i godzinę podpisania tego dokumentu. I teraz tak, jak wrócimy na platformę Autenti, mamy możliwość stworzenia własnych folderów przeróżnych, czy to HR-owych, sprzedażowych, i następnie możemy zarchiwizować taką umowę. Więc dzisiaj w zasadzie w przeciągu kilku minut, <laughs> kilkunastu minut udało nam się przejść przez wysłanie dokumentu, przez podpisanie go również. Czy w tym momencie pojawiły się jakiekolwiek pytania?
Jak najbardziej tak. Czy rozwiązanie jest dla mnie, jeśli mamy kilka umów w miesiącu? Jak najbardziej tak. Przeróżne firmy korzystają z Autenti i też ten natłok dokumentów jest różny. Więc zamiast na przykład skanować dokumenty, wysyłać je, wszystko to możemy mieć tutaj w platformie po prostu Autenti z łatwym dostępem. Tutaj również pozwolę sobie wrócić do naszej platformy. Mamy nasze archiwum, gdzie możemy również wyszukiwać po prostu dokumentów, więc to na pewno ułatwi i przyspieszy po prostu procesy zawierania umów. Więc z tego mniejsze organizacje mogą korzystać, średnie, duże, jest w zasadzie wszyscy, tak, którzy chcą zautomatyzować procesy i mieć je po prostu dostępne w wersji elektronicznej. Czy narzędzie współdziała z podpisem kwalifikowanym? To jest bardzo dobre pytanie. Jak najbardziej tak. Jesteśmy zintegrowani z wieloma dostawcami podpisów kwalifikowanych. Dodatkowo, jako kolejne moduły, mamy też możliwość wyrobienia podpisów kwalifikowanych jednorazowych oraz krótkoterminowych. Więc na ten temat oczywiście też możemy porozmawiać następnym razem, myślę, ponieważ temat podpisów kwalifikowanych jest również bardzo ciekawy. Więc odpowiedź jest tak, jesteśmy zintegrowani z wieloma dostawcami z Unii Europejskiej i dodatkowo mamy też możliwość dodatkowego modułu, który pozwala nam, naszym odbiorcom w zasadzie, na wyrobienie podpisów kwalifikowanych jednorazowych oraz krótkoterminowych. Ok, czyli tutaj rozumiem, pytanie chodzi o Pro, a Premium. W Premium mamy dodatkowe funkcjonalności, takie jak przekazanie dokumentu wewnątrz organizacji, czyli to na pewno, gdy pojawia nam się więcej użytkowników, czyli więcej osób, które będą nadawały dokumenty z platformy, będą mogły jakby współpracować na danych dokumentach, będą mogły przekazywać do siebie dokumenty, ale mamy też etykiety, które właśnie pozwalają użytkownikom na wgląd do dokumentów, przykładowo kolegi i koleżanki z działu. Więc plan premium na pewno świetnie sprawdzi się w firmach, gdzie jest większa ilość użytkowników.
To jest bardzo dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ bardzo często osoby nie lubią zmian, nie chcą zmieniać swoich, powiedzmy też nawyków. Więc tutaj warto po pierwsze zobaczyć tą platformę, przedstawić, pokazać, jak to wygląda i w jaki sposób po prostu pracownicy będą mieli oszczędność czasu. Dodatkowo na platformie Autenti, jeżeli jakiś kontrahent przykładowo spóźnia się z podpisaniem dokumentu, mamy też taką opcję, gdzie możemy przypomnieć klientowi, że ma dokument do podpisania. Więc myślę, że tutaj warto po prostu pokazać, przedstawić platformę i sami pracownicy zobaczyliby benefity, jakie platforma niesie za sobą. Bez druku, bez skanów, po prostu logujemy się i w przeciągu kilkunastu w zasadzie sekund, minut mamy dokument wysłany, więc też myślę, że ten czas, oszczędność tego czasu tutaj będzie takim kluczowym czynnikiem, który przekona pracowników do przejścia na platformę Autenti. Mamy dostępne konsultacje dla chętnych. Warto również zapisywać się czy odzywać się po prostu na sales@autenti.com, bądź jeżeli chcieliby Państwo przejść przez demo jeszcze raz, to też oczywiście mamy taką możliwość, więc po prostu wystarczyłoby skontaktować się z nami. Tak jak wspomniałam, mamy świetny zespół, jeżeli chodzi o support i o zespół sprzedaży, który na pewno po pierwsze rozwieje jakiekolwiek wątpliwości, ale też wytłumaczy, pokaże platformę i jej możliwości. Oczywiście też zachęcam do rozmów z nami, ponieważ tutaj często podczas rozmów klienci zaczynają przykładowo działy sprzedaży, podpisują umowy z kontrahentami, a następnie przykładowo działy HR zawierają umowy z nowymi pracownikami, więc tutaj jest wiele umów, wiele dokumentów, które w zasadzie mogłyby być przesyłane przez platformę i też od razu podpisywane. Więc tutaj warto też taki po prostu brainstorming bardziej zrobić, znaleźć jakieś też nowe pomysły, w jaki sposób możemy przyspieszyć proces zawierania umów.
Jak najbardziej tak, możemy testować platformę Autenti przez 14 dni. Jest możliwość testu planu Pro, nie podpinamy nigdzie kart, więc tutaj też gorąco zachęcam do przetestowania na początku oczywiście platformy, sprawdzenia funkcjonalności, sprawdzenia, jeżeli to jest z kontrahentami, jakieś dokumenty są podpisywane, no to też sprawdzenia odbioru przez nich, czy co też oni myślą na ten temat. Myślę, że będą zadowoleni, że w zasadzie z każdego miejsca na świecie są w stanie podpisywać dokumenty. Tak, możemy tutaj przechowywać na platformie nasze dokumenty. Możemy stworzyć swoje własne foldery, które nam pomogą w przechowywaniu dokumentów i z dostępem. Możemy nadać różne nazwy, czy to jakieś plany, nazwy na przykład, że na rok, czy HR, sprzedaż, jak chcemy, tak możemy nazwać. I też mamy możliwość wyszukiwania dokumentów, na przykład po odbiorcy, po nazwie dokumentu, więc to wszystko jest dostępne na platformie Autenti. Czy można limitować dostęp do wybranych funkcji? Dobre pytanie. A jeżeli chodzi o tą funkcjonalność, którą dzisiaj pokazałam, to wszystko mamy dostępne w planie Pro. Żeby tutaj osoba nie miała możliwości do niektórych funkcjonalności, to nie widzę też takiej potrzeby, żeby tutaj stworzyć takie limity. Natomiast są różnice pomiędzy planami Pro a Premium, więc niektóre funkcjonalności są dostępne w planie Premium. Dobrze, chyba już tutaj nie mamy więcej pytań. Zobaczyliśmy platformę, zobaczyliśmy sposób, jak ona funkcjonuje. Intuicyjny sposób dla obydwu stron, nadających i podpisujących. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek dodatkowe pytania, które na pewno się pojawią w którymś momencie, nasze zespoły są gotowe do odpowiedzi. A możliwość testowania platformy przez 14 dni, darmowa oczywiście, testujemy plan Pro. Więc mamy to wszystko na dzisiaj.